Dlaczego nie ma filmów? Zobaczcie sami. Moja prędkość pobierania pliku wynosi około pół megabajta na sekundę, jeżeli się nie mylę. Bo kilobajt to jest chyba mniejszy niż megabajt. Na pewno mniejszy, ale nie jestem pewny. W każdym razie jest to na pewno niższa prędkość niż pół megabajta na sekundę. A co to znaczy? Że jeżeli przykładowy mój filmik, który trwa powiedzmy 40 minut, waży około 1 gigabajt, to pomyślcie, ile mi się on będzie wysyłać. Wysyłając na przykład odcinek z Battlefielda kampanii, który trwa godzinę i trochę, zajęło mi to bardzo długo. Trwa dokładnie godzinę i 10 minut. Chyba gdzieś tak wrzucałem, myślę, no nie wiem. Około 4-3 godzin. Moja prędkość internetu jest bardzo wolna, na co ja nic nie mogę poradzić. Nie wiem, co się dzieje z moim routerem. I dopóki to się nie poprawi, nie mogę nic zrobić. Kilka filmów mam już przerenderowanych, gotowych, tylko czekam na poprawę internetu. No i to by było chyba na tyle. Jak tylko się poprawi, to dam jakoś znać i będę dalej wrzucać. Dodatkowo w opisie tego filmiku, nie wiem, ile ten filmik będzie trwał, może 2 minuty, jak nie mniej, wrzucę w tak zwanym opisie długość wrzucenia tego filmiku i porównacie sobie, ile to będzie trwało. Dobra, to by było na tyle. Ja się z wami żegnam i widzimy się, jak tylko net mi się naprawi.